Każdemu z nas przytrafiła się mniejsza lub większa wpadka. Ale czy firmie z milionowym kapitałem, w której pracuje sztab ludzi, mogą przytrafiać się wpadki?
Jeszcze jak?
Możecie odpowiedzieć na to pytanie w komentarzach, ale niezależnie jaka jest odpowiedź, czasami niestety się przytrafiają. A dziś przyjrzymy się takim, które zostały zapisane w pamięci ludzi na całym świecie i kosztowały nie tylko masę pieniędzy, ale przede wszystkim dobre imię. Jeśli film wam się spodoba, zrobię kolejną część, gdzie każde 100 lajków pod tym filmem to dodatkowa wpadka w kolejnym. Więc zostawcie lajka i suba, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Statystyki mówią jasno, większość oglądających nie subskrybuje, więc pomóżcie mi to naprawić. A ja nie przedłużam, tylko zaczynam. Czerwony pierścień śmierci. I nie, nie chodzi tutaj o ten piekący pierścień śmierci, gdy zjecie ostrego kepsa. Xbox 360 to konsola kultowa, która na dobre wbiła Microsoft w świat gier. Ale co jeśli wam powiem, że konsola miała poważną wadę? Do tego stopnia, że gdy wada się pojawiała, konsola była praktycznie do wyrzucenia. Pierścień śmierci to jedna z najbardziej znanych usterek konsoli w historii. Na usterkę było narażone ponad 30% pierwszych egzemplarzy Xboxa. Konsola cierpiała na dość częste przegrzania, co niestety potrafiło uszkodzić luty na płycie głównej, w wyniku czego przerywane było połączenie między procesorem graficznym a płytą główną. Konsola, która znalazła się w takiej sytuacji, jedyne co wyświetlała to trzy czerwone diody wokół przycisku uruchamiającego konsolę. Stąd nazwa Czerwony Pierścień Śmierci. No ale Microsoft się postarał, stanął na wysokości zadania i oferował darmowy serwis, a w kolejnych wydaniach konsoli wyeliminowali usterkę.
Leży jeden skibidi.
I dziś Xbox jest uznawany za legendarną konsolę, ale również z legendarną wpadką na start. Fallout 76. Oj, nieszczęsny, memiczny Fallout 76. Gra naprawdę legendarna, ale w złym tego słowa znaczeniu. Puste miasta, generyczne misje, wszechobecne bugi i generalny brak kontentu. Gra była tak słaba, że dodawali ją jako gratis do pierogów. Co powinien zrobić deweloper w sytuacji, gdy jego gra jest wyśmiewana, recenzenci wystawiają najgorsze noty i cały świat wiesza na niej psy? A. Przeprosić i obiecać poprawę. B. Wypuścić łatki i popracować nad grą. C. Zwrócić pieniądze. D. Wprowadzić mikrotransakcje, jeszcze bardziej wysysając pieniądze od oddanych fanów. No oczywiście, że C. Bethesda wypuściła abonament kosztujący 63 zł miesięcznie. W ramach abonamentu dostajemy prywatny świat oraz pojemnik pozwalający na przechowywanie nieskończonej ilości elementów potrzebnych do wytwarzania przedmiotów. Dosłownie wprowadzili pay to win. Nie muszę chyba mówić, że to ostatnie, czego gra potrzebowała w tym momencie. W abonamencie było też parę innych bajerów, takie jak szybka podróż czy regularne dostawanie waluty z gry. Na szczęście twórcy poszli po rozum do głowy i naprawili problemy w grze. Pojawili się NPC, bugi zostały załatane i serwery znowu zaczęły odżywać. No ale nie zmienia to faktu, że Fallout 76 stał się synonimem słabej gry i memy zostały z nami do dzisiaj. Cyberpunk. Chociaż w sumie to polska gra, więc Cyberpunk. Najbardziej wyczekiwana gra ostatnich lat. Wielka napompowana bańka obiecująca wiele. W końcu to gra twórców Wiedźmina 3, więc oczekiwania były ogromne. Oczywistym było, że przy takim hypie najmniejsze przewinienia będą piętnowane. Tym bardziej, że stan gry na premierę był Daleki od ideału. Gra klatkowała nawet na bardzo dobrym sprzęcie, co chwilę pojawiały się nagrania z nowymi bugami odkrytymi przez graczy, rozjechana grafika i inne bolączki za szybko wydanej gry pogrążyły premierę. A mówimy tu jedynie o stanie gry na PC. Sytuacja z konsolami poprzedniej generacji miała się jeszcze gorzej, do tego stopnia, że Cyberpunk został wycofany z PlayStation Store, a osoby, które go zakupiły, dostały zwrot pieniędzy. Dosłownie gorzej być nie mogło, gra była praktycznie niegrywalna. Memy z tragicznie niską rozdzielczością grafiki rozlały się po internecie. Cyberpunk na konsolach wyglądał okropnie. Oczywiście byłem jedną z osób, która wersję PC-ową kupiły na premierę. I mimo słabego stanu technicznego i kilku bugów zmuszających mnie do wczytania save'a na nowo, bawiłem się w tej grze naprawdę dobrze. Dziś już wiemy, że potrzebny był dodatkowy rok, czy nawet pół, a gra spełniłaby wszystkie oczekiwania graczy i została jedną z najlepszych gier ever. No ale faktem jest, że premiera była ogromną wpadką. Mass Effect Andromeda. Naprawdę przykro się patrzy, gdy twoja ulubiona seria gier umiera. A jak już mówiłem w filmie o zbanowanych grach, który polecam nadrobić, jak jeszcze nie widzieliście, jestem wielkim fanem serii. Andromeda cierpiała na typowe problemy niedopracowanej gry wypuszczonej pod presją wydawcy. Koślawe animacje, a zwłaszcza animacje twarzy, stały się wiecznie żywym memem. Dosłownie jak zapytacie losowego gracza o Mass Effect Andromeda, to pierwsze, co powie, będzie śmieszna animacja. To prawda, że płacąc dużo pieniędzy za grę na premierę, powinniśmy dostać dopracowany produkt, no ale szczerze kupiłem preorder, przeszedłem go w kilka dni i świetnie się bawiłem. Gra była dużo dynamiczniejsza niż poprzednie części, historia była ciekawa, ogólnie Andromeda dawała powiew świeżości w serii. Zobaczyłem może kilka glitchy i w sumie to wszystko. A co więcej, szczerze mówiąc, gra jest jedną z moich ulubionych w serii. Niestety czarny PR poszedł sprawniej niż ten pozytywny, gra dostała bardzo słaby odbiór, a przez to do dziś nie wyszła żadna nowa odsłona i prawdopodobnie jeszcze długo poczekamy sobie, aż wyjdzie. Halo Infinite. Wracamy do Microsoftu i Xboxa. Seria gier może nie tak znana w Polsce, ale na świecie, a zwłaszcza w Stanach, ma silną pozycję na rynku. Tak silną pozycję, że fani są w stanie kupić wszystko, co ma napis Halo. Ale jak się okazało, im większa marka, tym głośniejszy upadek. Premiera Halo Infinite po latach milczenia planowana była jako niesamowita bomba i w sumie taka była. Tylko że ta bomba wybuchła w rękach. Pierwszy pokaz gry zamiast wywołać podziw, wywołał jedynie śmiech, a przy okazji wiele memów. Wielki hit nowej generacji, który miał pokazać możliwości graficzne konsoli, okazał się totalnym blobem. Nawet w czasach Xboxa 360 ta gra wyglądałaby średnio. Na studio 343 Industries spadła fala krytyki do tego stopnia, że przełożyli oni datę premiery w celu dopracowania gry. Star Wars Outlaw. Jedna ze świeżynek i prawdopodobnie jedna z największych gamingowych wpadek tego roku. Grę robił Ubisoft, czyli McDonald's w świecie gamingu. Powtarzalne, szablonowe gry nastawione jedynie na wyciśnięcie z portfela graczy ile się da. No ale hej, EA też ma taką opinię, a Jedi Fallen Order i Jedi Survivor to naprawdę dobre gry, więc da się? Da się. Star Wars Outlaw miało być czymś w stylu Assassin's Creed w świecie Gwiezdnych Wojen i w sumie im się udało. Jeśli mówimy oczywiście o Assassin's Creed Unity w dniu premiery, czyli też o jednej z większych wpadek Ale o tym porozmawiamy sobie w kolejnym filmie. Gra miała pełno bugów i problemów. Wrogowie byli tragicznie zaprojektowani. Ich sztuczna inteligencja jest tragiczna, chociaż w tym przypadku powinienem po prostu powiedzieć sztuczna, bo o jakiejkolwiek inteligencji tutaj nie ma mowy. Czasami wrogowie nie są w stanie cię wykryć, nawet gdy stoisz obok nich, a czasami wyrastają im oczy z tyłu głowy. Sama gra nie oferuje dużo opcji walki, bo nasza bohaterka w zasadzie używa jednego blastera. No dobra, czasami można podnieść większy karabin, ale nie trafia on do ekwipunku i zostaje upuszczony po wejściu na przykład na drabinę. Najbardziej rzucającym się w oczy problemem jest koślawa grafika, a raczej powszechne bugi graficzne. Tekstury potrafią się dogrywać na naszych oczach lub nagle tracić jakość, animacje nie zgrywają się ze sobą, powszechne są też niewybaczalne dziury w teksturach. Najgorsze jest to, że wielu recenzentów mówi, że ta gra jest dobra. No okej, nie zabronię komuś dobrze się bawić w grze, ale jeśli gołym okiem widać, że jest słaba i ktoś mówi, że jest inaczej, jest albo opłacony, albo Ubisoft tak bardzo przyzwyczaił graczy do stanu swoich gier. O ja, chociaż w sumie powinienem powiedzieć o chuja. Ponad 10 lat temu został zapowiedziany świetny projekt małej, niezależnej konsoli otwartej na tworzenie gier i co najważniejsze w niskiej cenie. Wielka rewolucja, która miała wywrócić rynek konsol. Jedyne co wywróciła, to się na pysk. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że konsola była ufundowana na Kickstarterze i wiele osób w nią uwierzyło, wpłacając swoje pieniądze, a w zamian dostali kompletnego gniota na miarę bazarkowych konsolek. Nie zagrało tam dosłownie wszystko. Jakość wykonania przypominała chińską zabawkę dla dzieci, kontrolery były niewygodne i pokraczne, guziki na nich były bardzo głośne i ruszały się na boki, co niewybaczalne triggery potrafiły się nawet blokować w padzie. Interfejs konsoli też zostawiał wiele do życzenia, samo przeglądanie biblioteki gier ścinało konsolę, nie mówiąc o samych grach. A te, jako że konsola była oparta o system Android, były beznadziejnymi portami gier mobilnych. Więc jeśli miało się telefon z Androidem, nie było sensu kupować konsoli. Generalnie nie było sensu jej kupować, bo lepiej działał najtańszy telefon, a z niego chociaż można było dzwonić. Przekonałem do zakupu, to wyobraźcie sobie, że do tego wszystkiego dochodził input lag, czyli opóźnienie między wciśnięciem przycisku na padzie a reakcją na ekranie. No i przez to granie na konsoli było czystą męczarnią. Jak widzicie, nawet najwięksi potrafią popełniać błędy, z tym, że wtedy kosztują one miliony, więc nie łam się, bo nie poszedł ci egzamin albo ziemniaki się rozgotowały, bo nie popełnia błędów ten, kto się nie uczy. Jeśli dotrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu lekka kraksa, a ja przypnę wam serduszko. Nie zapomnijcie zostawić suba, żeby być na bieżąco i łapki w górę, bo każde 100 to jedna wpadka więcej w kolejnym filmie. Dziękuję, że jesteście. Do zobaczenia za tydzień.